Dzień dobry, czwartek, 6:30. Dzisiaj poranek we mgle. Mgła o poranku jest fajna, bo tak fajnie się kolory rozlewają. No i niebo jest niebieskie, tam gdzieś jest świt przechodzący powoli we wschód słońca i tak się różowy rozlewa na tle niebieskiego. <laughs> Fajne, fajne o poranku, fajnie to wygląda. Witajcie po raz drugi. <laughs> Cały dzień w zasadzie mi minął. Pracowałem dość ostro. Po pracy takie zmęczenie mnie złapało, że aż musiałem zdrzemnąć. Po drzemce musiałem się posnuć trochę jak zombie. Dopiero teraz się wczołgałem. Jest godzina 18, więc jeszcze nie jest aż tak źle. Natomiast jest już ciemno. Za mną Urząd Miejski w Otmuchowie podświetlony. Bardzo ładnie. A przede mną ratusz w Otmuchowie. <laughs> No dobra, to może powiem, o czym dzisiaj będę mówił. Bo w sumie wymyśliłem temat na dzisiaj. I temat na dzisiaj to będzie, jakie ja mam właściwie cele. Także zapraszam. Ostatnio zastanawiałem się, co robię na co dzień. Robiłem takie podsumowanie sobie. No i wyszło mi, że cisnę całkiem nieźle. Udaje mi się utrzymać rygor robienia kroków. Nawet dość dużo biegam jak na moje standardy. Zacząłem medytować, też mi całkiem idzie fajnie. Pracuję ostro w pracy. Spędzam dużo czasu z rodziną i mam wrażenie, że są bardzo zadowoleni z tego. <laughs> Ja też jestem bardzo zadowolony. W sensie, że wszystko gra. Wiem dość dobrze. Nagrywam daily vlogi, montuję daily vlogi i powoli startuję ponownie z blogiem. Czyli generalnie zbierało mi się dużo fajnych rzeczy i nawet całkiem fajnie to idzie. O, trafiłem na lampę, która jest chyba trochę zepsuta. <laughs> Wyszło mi więc, że w takiej codziennej rutynie idę jak dość dobrze pracująca maszyna. Czyli robię, co mam robić i przy tym nie rozwalam siebie i nie rozwalam niczego wokół mnie. Fajna sprawa. No i zacząłem zastanawiać się, jak tam idzie realizacja moich celów. I <laughs> uświadomiłem sobie, że może niekoniecznie idzie. No ale dlaczego właśnie doszedłem do takiego wniosku? Jeżeli myślimy o celach, to możemy sobie przywołać na przykład takie anegdotyczne cele typu Co powinien zrobić mężczyzna? Mężczyzna powinien spłodzić syna, zbudować dom i zasadzić drzewo. Czy jakoś tak mniej więcej. No ale <laughs> no, w jakiej ja sytuacji jestem? Mam dwójkę dzieci, no więc powiedzmy pierwszy punkt zaliczony. Mam dom, sam go nie zbudowałem, co prawda, ale dość mocno zainwestowałem w remontowanie tego domu. Jest ładny i stabilny, więc drugi punkt zaliczony. No a drzewo, ostatnio moja żona zasadziła śliwkę, a na wiosnę będziemy sadzić oxytree, więc trzeci punkt też zaliczony. Mam więc cele anegdotyczne zaliczone. <laughs> Cele społeczne typu skończ szkołę, znajdź dobrze płatną pracę, załóż rodzinę, bądź dobrym człowiekiem. No kurczę, <laughs> chyba też wszystko zaliczone. Więc generalnie skończyły mi się wszystkie takie domyślne cele, które miałem ustawione. Dzieci chodzą do szkoły, dom się nie rozsypuje, wszyscy zdrowi, pieniądze jakieś na koncie są. Także wow, jestem przed 40 i mission accomplished. <laughs> Życiowy sukces. Osiągnąłem swoją misję życiową, swoje cele. Mogę umierać w pokoju? No nie, no właśnie bez sensu. Trzeba to przemyśleć. No więc okazuje się właśnie z moich przemyśleń, że w tej chwili nie mam żadnych celów. Że cele, które wydawały mi się jakieś takie niezbędne, jakieś takie trudne do osiągnięcia, już osiągnąłem. No i teraz jestem na jakimś takim miejscu, gdzie wszystko jest spoko. Ja mniej więcej wiem, co robić, ale nie wiem, po co to robić. <laughs> Nie no, nie zrozumcie mnie źle. Nie jest tak, że mam depresję bądź ogólnie straciłem wolę do robienia czegokolwiek, bo właśnie woli mam dużo. Działam codziennie, energicznie, entuzjastycznie. Tylko właśnie gdzieś te cele zostały po drodze zrealizowane i nawet ich nie zauważyłem. Nie jest to chyba trudne w krajach pierwszego świata. No bo Polska mimo wszystko jest krajem pierwszego świata. Nie jest w czołówce top, top krajów, ale mimo wszystko nie jest to jej najgorzej. Więc jak ktoś idzie taką odgórnie standardową ścieżką, no to raczej nie jest jakieś szaleńczo trudne wyzwanie, żeby ogarnąć temat i być zadowolonym przed 40. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nie wiem, może ja miałem dużo szczęścia i o tym nie wiem. No ale generalnie Nie wydawało mi się to jakimś wielkim osiągnięciem. Spektakularnie ciężkim, ale w sumie coś tam musiałem popracować, więc to nie jest też tak, że wygrałem to wszystko w chipsach. <laughs> Także postanowiłem sobie, że jeszcze przed nastąpieniem nowego roku wyznaczę sobie jakieś konkretne cele. Jakiś czas temu wspominałem o metodzie SMART, czyli żeby te cele były mierzalne, realistyczne, dobrze zdefiniowane i uwzględnione w czasie, mniej więcej. Także myślę, że zamiast zaczynać nowy rok z nowymi postanowieniami, to po prostu ogarnę stary rok i pomyślę nad wyznaczeniem jakichś konkretnych celów. Problem z wyznaczaniem celów jest taki, że bardzo łatwo jest wpaść w jakieś takie cele typu vanity metrics, czyli takie metryki, które są takie jakby puste. Na przykład zrobić kanał na YouTube, który ma 10 tysięcy subskrybentów. No, fajnie to wygląda na papierze. Można sobie policzyć statystyki, wykresy, regresje. Spoko sprawa. Natomiast czy ma jakikolwiek sens? To nie wiem. <laughs> Także właśnie, albo napisać książkę. Też nie musi mieć żadnego sensu, bo jak się ma pieniądze na przykład, to można napisać byle co, wydać, nawet będzie ładnie wyglądać ta książka, może nawet trzy osoby ją kupią, a cel będzie osiągnięty. Także idea jest taka, żeby właśnie wymyślić jakieś cele, które będą grały z moim charakterem, współgrały z moim charakterem, no i nie będą jakimiś vanity metrics, czy jakimiś pustymi metrykami. Także mój cel do końca roku: wyznaczyć sobie cele na resztę życia. Z tego, co patrzyłem w tabelkach GUS-u, to jestem jeszcze przed połową, więc to jest bardzo dobry moment, żeby te cele faktycznie konkretnie sobie wyznaczyć. A jak mi się udaje wyznaczyć, to być może będę w stanie pomóc moim bliskim je wyznaczyć. No bo też coś czuję, że chyba nie mają tych celów <laughs> dość dobrze podefiniowanych, że też chyba działałem bardziej operacyjnie niż strategicznie. Także kto wie, może to jest jeden z lepszych pomysłów, jaki miałem ostatnio. Także na dzisiaj to byłoby chyba na tyle. Myślę, że na tym mogę zakończyć dzisiejszy odcinek vloga pod tytułem Złote myśli Damiana Melniczuka, <laughs> czyli cel, aby ustalić inne cele. W każdym razie, jak coś fajnego wymyślę, to myślę, że się podzielę na daily vlogu na pewno tymi wymyślonymi rzeczami. A na dzisiaj dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam na następne. Dzięki, hej!